Dzień dobry. Witam na szkoleniu Selenium WebDriver prowadzonym przez qa-courses.com. Wiem doskonale, że większość z Państwa zapewne posiada już doświadczenie z wykorzystaniem narzędzia Selenium. Ale mimo to chciałbym zacząć od odpowiedzi na bardzo proste, jak również bardzo ważne pytanie. Co to jest Selenium? Znalezienie odpowiedzi na to pytanie nie jest skomplikowane. Wystarczy tylko zajrzeć na oficjalną stronę, gdzie na samym początku jest napisane Selenium Automates Browsers. Wydawałoby się, że wszystko jest czytelne, proste i zrozumiałe, ale z jakiegoś powodu bardzo często pojawiają się pytania typu: czy można przy pomocy narzędzia Selenium uploadować pliki w formacie Excel? Czy Selenium może pobrać jakąś informację z bazy danych? Jak przy pomocy Selenium wykonać parametryzowane testy? Aby takie pytania nie powstawały, należy dokładnie zrozumieć, czym jest narzędzie Selenium, do czego jest ono przeznaczone, co potrafi, czego nie potrafi i nigdy nie będzie, gdzie kończy się Selenium, a zaczynają inne narzędzia. A więc, co to jest Selenium? To narzędzie do zautomatyzowanego sterowania przeglądarkami lub po prostu sterownik przeglądarki. Pojęcie sterownik zna zapewne każdy, kto miał do czynienia z komputerem. Termin ten jest ciągle spotykany w zwrotach takich jak sterownik drukarki, sterownik klawiatury, sterownik twardego dysku, sterownik karty graficznej itd. Wikipedia mówi nam, że sterownik to oprogramowanie komputerowe, za pomocą którego inne oprogramowanie, najczęściej system operacyjny, ale niekoniecznie, uzyskuje dostęp do oprogramowania sprzętowego jakiegoś urządzenia. To znaczy, jest to oprogramowanie komputerowe, które pozwala na sterowanie jakimś urządzeniem. W rzeczywistości te urządzenia fizycznie wcale nie muszą istnieć. Przykładowo, można stworzyć wirtualny dysk twardy, który nie odpowiada żadnemu urządzeniu, ale pozwala czytać dane z pliku, który jest obrazem dysku. Można również wpisać jakiś tekst w plik PDF przy pomocy sterownika wirtualnej drukarki. I tak oto wracamy do naszego narzędzia Selenium. To sterownik przeglądarki, to znaczy specjalne oprogramowanie, które jest przeznaczone do sterowania przeglądarką. Selenium, czyli sterownik, pozwala innym programom współpracować z przeglądarką. Najczęściej tymi programami, które muszą współpracować z przeglądarką, są testy. Ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby wykorzystywać Selenium do innych celów. Można na przykład używać Selenium, aby przechodzić po stronach jakiejś aplikacji internetowej i robić screenshoty, na przykład do dokumentacji. Jeśli aplikacja internetowa jest zaktualizowana, trzeba zaktualizować screenshoty. Uruchamiamy program, który przechodzi przez strony i wszystko aktualizuje. Samo w sobie Selenium nie posiada jakichś specjalnych środków przeznaczonych akurat do testowania. Pozwala tylko na sterowanie przeglądarką. Po co to robimy?
Do tego, do czego jest nam potrzebna przeglądarka, do testów czy do czegoś innego, to już nie jego zmartwienie. Z punktu widzenia programu, który używa sterownika, aby współpracować z jakimś urządzeniem, lub jak w naszym przypadku, aby współpracować z przeglądarką, można powiedzieć, że sterownik oddaje do dyspozycji jakiś zestaw poleceń, które odpowiadają niektórym funkcjom urządzenia. Lub, tak jak w naszym przypadku, funkcjom przeglądarki. Co powinien umieć robić sterownik dla przeglądarki? Powinien umieć uruchomić przeglądarkę, otwierać w niej jakieś adresy, znajdować linki lub jakieś inne elementy, wykonywać jakieś działania z tymi elementami, na przykład klikać w linki. I oczywiście, po tym jak przeglądarka nie jest już nam potrzebna, należy go zatrzymać, aby zwolnić zasoby. Podobnie jak istnieje wiele różnych drukarek, istnieje również wiele przeglądarek i dla każdej z nich należałoby napisać implementację tych poleceń. To znaczy, że każda przeglądarka posiada swój własny sterownik. Są one wykorzystywane w różny sposób, napisane w różnych językach programowania, wykorzystują różnorodne mechanizmy współpracy z przeglądarką, ale na zewnątrz stanowią jednorodny zestaw poleceń. Użytkownicy chcą jednak pisać programy, które sterują przeglądarką w różnych językach programowania. Dlatego jako dodatek do różnorodnych realizacji sterownika dla różnych przeglądarek istnieją jeszcze różne implementacje interfejsów dla różnych języków programowania. W ramach projektu Selenium opracowano interfejsy dla 5 różnych języków: Java, Python, Ruby, JavaScript i C#. Oczywiście interfejsów dla języka Java i C# można używać nie tylko dla tych języków, ale i dla innych, które pracują na tych samych platformach wirtualnych. Na przykład na wirtualnej platformie Java pracują także języki Groovy, Scala, JRuby, JPython. I ze wszystkich tych języków można wykorzystać interfejs Selenium Java. Analogicznie dla platformy .NET można pisać testy w językach F#, Visual Basic .NET i używać interfejsu, który mówiąc ogólnie uważa się, że jest przeznaczony dla języka C#. Nie tylko dla tego języka, ale i dla wszystkich języków, które pracują na platformie .NET. Oprócz tego istnieje nieoficjalna implementacja dla innych języków programowania. Być może kiedyś zostanie zatwierdzona i uznana za oficjalną. Póki co oficjalnie wspiera 5 języków programowania. Powtórzę więc jeszcze raz. Selenium to sterownik przeglądarki. Dla różnych przeglądarek istnieją różne implementacje sterowników. W tym czasami dla różnych wersji jednej i tej samej przeglądarki należy pisać różne implementacje, ale wszystkie stanowią jednakowy interfejs, jednakowy zestaw poleceń. Z tego zestawu poleceń można korzystać w różnych językach programowania. I to właśnie jest Selenium. Nic więcej nie umie robić, tylko sterować przeglądarką.
Czy istnieje jakaś alternatywa, jakieś inne sterowniki? Oczywiście, że istnieje. Praktycznie jednocześnie z narzędziem Selenium zaczęło rozwijać się inne narzędzie, które nazywa się Water. W tym narzędziu został zrealizowany alternatywny sterownik dla przeglądarek Internet Explorer i Firefox. Programiści jednak stopniowo przestali rozwijać swoje własne sterowniki i teraz wewnątrz korzystają ze sterownika Selenium. To znaczy, że narzędzie Water przekształciło się w dodatek do Selenium. Istnieje narzędzie Sahi, które ma swoją własną implementację sterowników. Ono tak samo jak Selenium obsługuje wiele różnych przeglądarek, ale nie pozwala pisać testów w różnych językach. Ponadto używa własnego języka do pisania scenariuszy. I na koniec istnieje narzędzie Waten, ale to narzędzie zawiera sterownik tylko dla przeglądarki Internet Explorer. Te trzy wspomniane narzędzia są bezpłatne i posiadają otwarte źródła. Co prawda, narzędzie Sahi posiada również płatną, rozszerzoną wersję. Oprócz tego większość komercyjnych narzędzi, które przeznaczone są do automatyzacji testów, również posiada wewnątrz sterowniki do sterowania przeglądarką. Można wspomnieć na przykład Telerik Test Studio, Silk Test, Ranorex, Test Complete, Visual Studio. Ponieważ kod tych narzędzi jest zamknięty, nie ma możliwości, aby dowiedzieć się, jak dokładnie implementować sterowniki, które znajdują się wewnątrz nich. Ale one na pewno tam są. Narzędzie Selenium ma dość dużą konkurencję, ale radzi sobie z nią całkiem dobrze i ponadto przekształca konkurentów w partnerów. Ale o tym opowiem później, póki co podsumujmy raz jeszcze. Co to jest Selenium? To oprogramowanie, które jest przeznaczone do sterowania przeglądarką i które nie umie robić nic więcej. Ani pracować z bazą danych, ani czytać plików, ani przetwarzać tekstów. Nie umie nic oprócz sterowania przeglądarką. Dlatego, aby na przykład przetwarzać testy, potrzebujemy po pierwsze testowego frameworka, po drugie jakichś bibliotek, które pozwolą nam uploadować dane testowe lub je generować. Po trzecie, możemy współpracować z testowaną aplikacją na różne sposoby i tylko w tym miejscu, w którym potrzebujemy. To Selenium będzie sterować przeglądarką.